Psina po wybudowaniu suchego zbiornika Racibórz Dolny osiągnęła swój największy poziom w tym korycie betonowym. Zobaczcie, nawet nie widać schodków wodnych, które tutaj do tej pory były, ale wygląda na to, że trochę woda opadła, bo tam po drugiej stronie jest taki mokry pas i zobaczcie, jakie zrobiło się potężne, duże rozlewisko. Trochę wam przybliżę, ale jest dosyć głęboko. Z kilkanaście metrów dobrych tutaj to jest. Na wlocie Psiny do miejskiego koryta rzeki Odry duże rozlewisko. Dosyć głęboko widać po nim. Koło tego drzewa dosyć często się wędkuje. Wędkarze wędkują tutaj na tym brzegu, ale niestety jest to wszystko zalane, całe zejście w dół. Tu wlot rowów melioracyjnych do rzeki Odry. Tam w dół jest kupę schodów, które zostały zalane. Na wysokości tego złamanego drzewa, które wam przybliżę, jest Odrzańska Wyspa. Tutaj na, na wlocie Odry i Psiny do miejskiego koryta, której nawet nie widać. Jest zalana. Woda na odcinku miejskim dość mocno rozlana. Przybliżę wam to troszeczkę. W oddali widać wały suchego zbiornika przeciwpowodziowego Racibórz Dolny. Taki wysoki poziom Odry dawno nie był w Raciborzu. Znajduje się w miejscu dawnego wodoskazu i pomiaru przy Rafako. Wszystko jest zalane. Wodoskazu nawet nie widać.
Następny znawca. Jest.